Manko, z tej strony Dawid Mientkiewicz. Pokaż! Dzisiaj nagrywamy odcinek
Chodzę do ciebie.
ja i mój brat. Tak nazywamy serię. Okej. No to nagrywamy ten odcinek. Nie będę nic gadać.
Skąd jesteś? Cześć, cześć. Oj. Ła.
Sorry, sorry. Chodź za mną.
Idę. Stój.
A jak on ci będzie mówił, Dawid, zabij mnie, to powiedz nie i koniec, bo on ci mówi, ty go zabijasz, a on potem piszczy.
Seweryn, tniemy drewno. Ej, no co mnie bijesz? Tniemy drewno! Chodź tu i tniemy drewno.
To moje jest.
Jest tnę drugie.
Będę szybciej idę na...
Prosiłam ściszyć to, już zaczynacie.
To było.
To Bobuś!
Jakie to skartować?
Dawaj to, Bobo. Masz dość ciszy. Bawię się w policjanta i złodzieja. Kim chcesz być?
Powiedziałam.
Dobra, ale są zmiany. W następnym odcinku ja jestem policjantem. Gdzie mam zbudować cele?
W jaskini.
Coś się chyba.
Ja jestem
Zamknięcie się już.
Czekaj, stój.
Chodź do jaskini. Chodź do jaskini.
I co?
Chodź.
Węgiel. Wykopuję ja węgiel.
To wykop.
Kupuję się w zdobywania. Robię nam to. Jedna skrzynia. Dwa miecze robię. Dwie siekierki. I jeszcze coś.
Ja tu buduję ci.
Chodź tu!
Tu.
Daję ci łopatę, miecz, to i to.
Siekierę?
Tak, masz wszystko. To... Ale sobie masz to wszystko wziąć.
Dobra.
Ja ci pokażę od której rzeczy. Daj, ja ci to zrobię.
Nie!
Ale patrz, musisz od pierw tak. Patrz, ale... Daj to.
Mam.
Crafting. No i no co mnie bijesz? Weź te wszystkie itemy.
Mam.
A siekiery nie masz. Patrz. Ty masz ser.
Ja wczoraj mówiłam po chińsku, prawda? Przez cały dzień mówiłam do was po chińsku. O tej porze się nie odzywam. Róbcie, co chcecie.
A idę tu kopać.
A ja robię nam...
Ja mam kamień.
Mamy 24 pochodni.
Mój kamień się naładował. A siekierę.
A co ja znalazłam?
Ja też chcę.
Starczy, jak będzie 6, oznacza, że możemy... O, Seweryn. Mamy chyba... Na co chcesz? No ale posuń się!
Ja zobaczę, się
Mój, no na kamiennym da się to wykopać.
Mogę teraz?
Nie, no posuń się. Ostatni.
Raz to uciekł.
Dobra, nie chcesz mieć kilofa, nie chcesz mieć
Chcę mieć
Będziesz się mył ładowarką, wiesz?
butku.
kilofa.
Weź sobie krzesełko.
Też mam kilof.
No to chodź tu. Ale żelazny. Lepszy.
No to
No to muszę skraftować nam tak. Tu to. Co chcesz, Seweryn? Miecz, kilof, siekierka, łopata, czy...
Mam już żelazny.
To jest kamienny.
Nie herbatę.
I teraz, Seweryn,
Postaw Wiolę.
Co?
ja ci zrobię ten piecyk.
Miecz. Miecz.
O, co?
Dawid. Ja chcę
Seweryn, wydobądź sobie tutaj te żelazo. To jest twoje.
To moje?
No to chodź tu.
Jeszcze są.
No to sobie weź te całe żelazo i ja ci stworzę ty...
Mieczem.
Ja. Ale ty sobie stworzysz co chcesz!
Jeszcze jest.
Ile mamy? 8. O, starczy mi już.
Dawid, odejdź od niej.
Bo ona chce się z nami grać.
To niech sobie gra, ale nie musisz jej
Chodź tu, Seweryn.
Co?
Ile masz żelaza? 12!
Zamknij się,
Daj
Podzielimy się?
No.
To daj, ja ci to, ja to jakoś zrobię.
Mi się kończy kijow.
Dopiero co dałem ci. 20, czyli 1, 2, 3. Czyli ty 10 i ja 10.
Ja ci to popsuję, gnoju mały.
Masz 10 i ja też 10. Zobacz, tu jest piecyk twój. Ja ci dam trochę. Ja ci dam trochę.
Ja idę po kamień. Ja znalazłem jaskinię.
Ja ci wykopię to. Co? Ile masz procent?
26, nie będę odłączać, bo się włączy.
I kwiatkę.
Weź zrób co chcesz.
Mamo!
Zamknij się zaraz.
Seweryn, daj twoje żelazo.
Dawid, nie trzaskaj w nogę.
Gdzie jesteś? Chodź tu. Chodź tu.
No i tak ja się wkopałem. Oła.
Chodź tu.
Co?
Chodź tu. Kliknij na ten tutaj piecyk. Bo ja się posunąłem.
Ej, ja cię sami.
I teraz tu.
Dawid.
Idziesz.
Lecę z wami.
To musisz być z nami blisko.
Pięcie.
A ja to przypalę swoje 10. Czekaj, ja ci oznaczę. Ty masz dirta, a ja mam to.
Pokaż jej, kaj jesteś, bo ja tam muszę jechać, kurwa.
To ona musi być przy mnie. No to ja teraz do niej. Chwila, co ty robisz? Patrz, tu. I teraz musisz czekać, aż się to wyświetli. Masz internet?
Tak, ma internet.
Jak tutaj nie pokazuje, zobacz. Ona ma wyłączony.
To jej włącz.
Proszę. Ja mam internet. Nie wiem czemu. Nie wiem, czemu nie możesz być z nami. Ja nie wiem.
Ma internet czy nie ma?
Chyba nie ma.
O 5.
Cześć. Cześć.
Cześć.
A ja chodzę
Patrz, co mam. Patrz, co ja mam w ręce.
Co to?
Żelazo.
Właśnie.
No to idź do swojego. Ty masz już 8. Masz. I teraz masz prawie wszystko. No już masz wszystko.
Dawid, zamknij się.
Mam już.
Teraz ja jeszcze jedno potrzebuję.
Dobra.
Jak ty się nazywasz?
Dawid.
Tak. No chodź.
W grze się nazywam Dawid. Ale nie dawaj, ty musisz coś skraftować.
Mamo!
Zostaw to.
On wyrzucał.
Co wyrzucił?
Telefon.
Wyrzucił?
No.
Bubu, obróć się. Kurwa, gnoju jeden.
Też
Wyrzucił?
Tak wyrzucił.
tak. A wiecie, jak ty też taki miecz.
To patrz, to musisz...
Jest. O.
Co mnie bijesz?
Ja ci nie biję.
Teraz sobie skraftuję zbróję.
Chodź, a to też kto?
Jedno mi zostało. Świetnie. Mam spodenki.
A mam tylko to.
Klatę ja mam spodenki. No to chodź za mną. Masz kilo?
No.
Moje żelazo.
A daj tu Żelazo!
Haj.
Chodź. Tu jest żelazo.
No posuń się. O, dzięks. Potem się jakoś... Ile mam? Czekaj. Ja to wszystko wydobię i podzielę, okej?
No. Potem się mama robi.
Czemu uciekasz?
Bo ty idziesz za mną.
Nie, bo ja idę do kolejnej jaskini.
Tylko
Żeby wydobyć sobie coś. To nie jaskinia.
To śmierć! O, jest ona jest.
Wyłaź.
Działa?
Wyłaź mi z tego okna. Wyjść! O nie. Nie, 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 nie. Ludzie tu będą chodzić i brać sobie rzeczy. Wyłazisz. Wyłazisz. Wszystko, kurwa, wyrzucisz. Wszystko. Nie! Ja pierdolę! Wszystko wyrzucasz, nawet swój własny telefon, cholero jedna ty! Nie i koniec, kropka! Kurwa! Że to jeszcze działa, wiesz co? Idź znaleźć siebie w tej grze, kurwa, bo ja nie mam czasu! Dodaj siebie jako znajomego tam i chuj!
Się nie da dodać! To trzeba mieć pierw internet i trzeba...
Ma internet!
Trzeba teraz czekać. Seweryn, nie bij mnie! Wczoraj jakoś działało. To może przez baterię.
Nie przez baterię, po prostu masz za dużo gier i będziesz grała w to, co ma, rozumiesz? Jula, wyłącz to!
Dobrze.
Nie!
Bajki.
Chodź tu, Seweryn, na chwilkę. Podzielę się żelazem. Ile mam? 5. Ty 2, ja 3, okej?
Kurwa, tu ludzie znają z tego, że wszystko wyrzucasz. Nigdzie nie pójdziesz!
Ała.
Może zamiast pracować, to mają kurwa nosić za tą rzeczy.
A ja tutaj dałem sobie 3 kilo.
O, to już będzie koniec odcinka.
No.